Dzień dobry, witamy. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Jak nie leci na dwie dziury, to zawsze z nim jakiś problem. To teraz oczy napuchnięte. Ja nie wiem, czy od słońca widzicie, jakie opuchlizna. Także przymknij oczka troszkę, a to uchyl. No, widać tu od środka i w ogóle, że takie mu się słoniowatość, że tak powiem, <laughs> delikatna zaczęła robić.
A.
Właśnie byliśmy w aptece, kupiliśmy krople na oczka, żeby zwilżyć i przeciwbakteryjne jakieś coś to jest i tak dalej, i tak dalej, więc już pierwsze krople poleciały. Można stosować do 6 razy dziennie, 2-3 krople, także miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok, prawda?
No, zobacz tak. O, przepraszam, na siedząco.
Podnieś się.
O, napuchnięte mam oczy, nie? A najbardziej prawe, nie?
To i tak już jesteśmy chyba 2 godziny od momentu, jak wstaliśmy, ale rano było, że tak powiem, jeszcze gorzej tutaj.
Strasznie. Pierwszy raz w życiu mam takie oczy, nie?
A wczoraj nawet na słońcu nie byliśmy jako tako, tylko szliśmy przez miasto, także ja już kiedyś coś takiego miałam, ale u mnie to było jeszcze w gorszym stopniu.
Pierwszy raz w życiu. Oj, ty miałeś tu wtedy czoło, wszystko, nie?
Czoło. U mnie była taka słoniowatość właśnie, opuchlizna tego typu, więc no, także tak on wygląda. No i nic, jakoś przetrwamy to. Damy radę, tak? Dasz radę?
Pewnie wyzdrowieje. To nic nie boli, nic się nie dzieje, tylko po prostu taki dyskomfort, napuchnięte oczy, a tu na motorze trzeba jechać.
No, także lecimy jeszcze po jakieś okularki.
No.
Dzień dobry, kochani. Przyjechaliśmy jeszcze raz, żeby Wam pokazać, jak jest tutaj pięknie na tym Starfish. Z racji tego, że dzisiaj jest piękna pogoda i ten piasek, nie wiem, czy Wy teraz to na pewno widzicie. Po prostu jest tutaj cudnie, jak Malediwy. Zobaczcie, kawałeczek. Nie będziemy powtarzać wszystkiego, ale tutaj w sumie nie byliśmy z tej strony jeszcze. Także tutaj sobie właśnie biorą opłaty 200 tysięcy dongów za przejazd na Starfish. Pewnie się płynie może około jakichś może kilku minut. Jest to cena w polskich złotych 30 złotych. Także, ale my nie korzystamy, bo sobie zawsze idziemy plażą właśnie tutaj w prawo. Także ta plaża tutaj prowadzi do tego baru na wodzie i tamtędy właśnie dochodzimy sobie.
Tak.
Coś chciałeś jeszcze, kochanie, dodać?
Fajnie. Ja chciałem dodać, że jestem dzisiaj chory.
Kupiliśmy specjalne okulary na motor, które chronią oczy, słuchajcie.
No, chronią oczy, no bo popatrzcie, jesteście gotowi? Co się stało leniwcowi? Napuch.
No.
Napuchły mu oczy, kuźwa i
Także już daliśmy krople, byliśmy po krople w aptece.
byliśmy w aptece, tak. Także no są jakieś przygody z tą wycieczką tym razem.
I tak.
Nigdy w życiu nie miałem czegoś takiego, ale mamy lekarza w Polsce, już żeśmy dzwonili i tam jakieś informacjeśmy dostali. Pani nawet powiedziała, że może być od nerek takie coś, kuźwa. Ja mówię, no już, pewnie od razu nerki, od razu serce, już wątroba, wszystko, po chłopie już, nie? Już się kłaść. Już nogi do doniczki, kurnia molek.
Także Wszystko będzie dobrze.
Ale okulary super. Z UV, powiem wam szczerze, cena zacna. Rembauny tak samo są tutaj w dobrej cenie. Jest od razu maszyna do sprawdzania UV, także po 400 mają na oko. Powiem wam, że naprawdę okulary zacne. Dobra cena.
Dobra, to my lecimy sobie dalej. Jeszcze zaraz pewnie wam coś tam...
Miejsce jest niesamowite, po prostu piękne.
Tak.
Mógłbym tu wracać i wracać i wracać.
Raj na ziemi.
To jest naprawdę taki...
I słuchajcie, jedziemy tutaj 50 minut od naszego hotelu, więc to nie jest tak, że to jest blisko, że to jest przy naszym hotelu, bo tutaj hotelów jako tako po drodze nie ma. Jeszcze wam jedną szybko rzecz pokażę, także no niestety trzeba tutaj dojechać. Wiadomo, że jakby się gdzieś tam w mieście mieszkało, w centrum, bo my też jakby w centrum, tylko troszkę wcześniej, bliżej lotniska mieszkamy, także fajna tutaj ten hamaczek, ławeczka, wszystko, leżaki. No tylko gdzie niegdzie tam gdzieś jakieś są takie właśnie, o tak jak tutaj drzewo jest porzucone, czy tutaj o. Ale mimo wszystko jest to klimat bardzo fajny, robi, ten piasek jest naprawdę fantastyczny. Woda też turkusowa jest cudnie. Dobrze, już jesteśmy tu na miejscu, słuchajcie, znaczy na miejscu naszej najlepszej plaży. Spędziliśmy tu piękną niedzielę, słuchajcie.
Spotkaliśmy Polaków.
Spotkaliśmy bardzo fajnych Polaków, tak, z Warszawy.
Tak. No i Rafała z kanału Prawie Travel spotkaliśmy.
Także uciekamy już do domku, wszystko już spakowane, wysprzątane za nami elegancko. Także zobaczcie.
Bardzo fajny dzień, no ale zobaczcie na mnie, a coś jest nie tak, kuźwa, patrzcie, gotowi? Jakaś masakra, nie?
W tą stronę może lepiej. No, są te powieki bardzo napuchnięte. Zobaczymy, nie? Krople.
Troszkę się martwię tym, kurka, mam krople takie i nie wiadomo, co się dzieje ze mną.
Zobaczymy, co będzie jutro. No ja już kiedyś coś takiego miałam, więc to tak 2-3 dni takie opuchlizna się utrzymuje, więc no chyba, że macie
Jutro może być ten najgorszy dzień, wiesz?
jutro najgorszy, tak, no. Także wracamy sobie plażą z powrotem do motoru i pędzimy, a do domu mamy 50 minut, także jest kawałek drogi przed nami. To piękne drzewo tutaj. <clears throat> Łódki dopływają ciągle, przywożą, odwożą.
Mam klapeczki tu z boku?
Są klapki, są, jest wszystko. No i ten piasek, musimy się z nim już pożegnać. Jutro ostatni dzień i wracamy.
Słuchaj, no i tu sobie można też
Tutaj też fajnie, to ostatnio tutaj tych Wietnamczyków spotkałem.
pochillować, no. Ogólnie wiecie co fajne jest w tym miejscu? Że nie ma dużo turystów, nie ma dużo ludzi. Można sobie w spokoju posiedzieć, poopalać się.
Jest bar, można sobie kupić coś do jedzonka. Co kto lubi, może piwko, czy jakiś inny napój, czy jakąś wodę. Jest klimat, naprawdę, no.
Dokładnie. I bardzo miło można spędzić dzień.
I naprawdę spotkaliśmy fajnych Polaków, no.
A my tu za każdym razem na tej plaży już jesteśmy trzeci raz i za każdym razem bardzo fajnych ludzi poznajemy, także fajnie.
Ten masz czysty obiektyw, kochanie?
Tak?
Uważaj tu zawsze. Tu jest taki fajny molo, popatrz.
Tak, molo.
Molo prowadzący. Także pokazujemy wam teraz trasę, którą trzeba pokonać od punktu A do punktu B, żeby dostać się właśnie do tego miejsca, żeby nie tracić pieniążków na te łódki. Chodź, zobaczymy te rozjazdy.
O, racja. A już tu są.
Tu są już dwie.
Tu jest jedna, tu jest druga.
No fajne takie, o jaka ta jest olbrzymia, popatrz, takie to ja nigdy nie widziałem jeszcze.
Duża?
No, całkiem sporych rozmiarów.
O wow, bardzo duża. No, spora.
Spora jest, tak. Także kolejne jakieś doświadczenie, kolejne miejsce. I powiem szczerze, że będę bardzo miło wspominał Phu Quoc. Bardzo mili ludzie, bardzo piękne, urokliwe miasteczka, piękne te budynki. Z tego, co właśnie dowiedzieliśmy, to wiem, że to są ponoć to są atrapy niezamieszkałe, wybudowane właśnie pod turystów. Tutaj kolejne, popatrz.
Oj, ta przewrócona do góry nogami. Trzeba ją przekręcić. Czekajcie, ja delikatnie, hop, o jest. Dobrze, idziemy dalej, co? Bo to tak 10 minut trzeba iść.
O, tutaj sobie widzę dzieciaczki z serduszko. Te schody tam też są fajne.
Schody też fajne, no.
Także polecamy mega, naprawdę. Fajna wyspa, dobre jedzonko. Każdy znajdzie coś tutaj dla siebie.
Dokładnie tak.
Bo i można pochodzić po mieście. I można iść do zoo. Ale dalej jest odpływ.
Ojejku, jaka ciepła.
No ostatnio tu szliśmy, to było wody po kolana, kochanie. Pamiętasz?
Tak, ostatnio było tu pod same te leżaki. Tyle było wody.
O.
Idziemy, wracamy pomalutku. Kaczki jeszcze są, jak zawsze. Pa, kaczusie, do zobaczenia kiedyś tam.
Bo my już idziemy tutaj.
<laughs> Także zobaczcie, jak tu jest pięknie. Ślicznie. Tu jakieś drzewa poprzewracane. <clears throat> No niestety to akurat nie jest fajne, gdzieniegdzie ludzie zostawiają takie rzeczy i dlatego się robi brudno, ale ogólnie jest pięknie. No, takie przejście, słuchajcie. I widzicie ten piasek? Jest petarda. Gładziutki, mięciutki. Super. No i jak widzicie, dużo ludzi tędy spaceruje, także bardzo dużo osób omija zabranie sobie tej łódki i każdy woli iść spacerkiem, przejść się i też fajnie. Zobaczcie, jaka fajna palma tutaj. Pełno ich jest, jedna na drugiej, ale ta zagięta jest fantastyczna.
No i po drodze stanęliśmy sobie zjeść, a dokładnie nazywają się Banh Mi Bapaki. Powiem wam szczerze, kanapka wygląda tak, podgrzewana jest na ciepło. Tutaj takie różne rzeczy. Polendra, ogóreczki. Tutaj sałatka pokrojona z marchwi i jakiś dodatek sałaty, kapusty. Tutaj jest pasztecik. To jest dziwne, muszę się dowiedzieć, co to jest naprawdę. Chili, sosiki i bułeczki, takie bagietki. I później są dawane tutaj do tego pieca. A tak się nazywa miejsce. Bapaki Tea and Bakery. I tutaj widzicie, tu mają drożdżóweczki przeróżne. Sorry. Przeróżne, fajne, smaczne. I tutaj jest pani. Hello! <laughs> Pani się troszkę wstydzi. Tutaj są te piece, tak jak mówiłem, naprawdę fajna kanapka. A, co do ceny. A więc tak, mamy zestaw 25 tysięcy, 30 tysięcy i 35. My zabraliśmy sobie bez picia, zapłaciliśmy 20, czyli to jest 3 złote. I powiem wam, że bardzo smaczna. Zjedliśmy taką we dwójkę jedną, bo nie chcemy się objadać jakoś pieczywem zbytnio. Naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Mega bym polecił. Polecajka taka dla was. Tutaj tego musicie spróbować. Jest to takie słodkie, ale nie wiem, co to jest dokładnie, także to jest coś, ona powiedziała oil. A więc czy to jest oil, trzeba się dowiedzieć i tutaj jest pani, no i tyle. A, uczy się. Nauka jazdy.
Ho Chi Minh.
Dojechać tam czy co?
Nie wiem. Tu chyba już schody może, uważaj, czy nie, czy jest górka? A nie, górka.
O, jakie piękne. Flagi. Nagrywasz to?
Tak.
Flagi, popatrz, wietnamskie. Ho Chi Minh. Znak tego, popatrz.
Mhm.
Młody sierp.
Wow.
No i witamy, przyjechaliśmy pod pomnik Ho Chi Minh. No jest to wietnamski polityk komunistyczny, założyciel i przywódca polityczny Komunistycznej Partii Indochin, premier 1954 i prezydent 1945 do 1969 Demokratycznej Republiki Wietnamskiej, Wietnamu. Także fajnie przyjechać w takie miejsce, pod ten pomnik. Robi wrażenie, co?
Jest olbrzymi.
Ale spoko. Tyle razy się zamierzaliśmy do niego podjechać i zrobić właśnie coś na temat tutaj tego filmik. Nagrać to. Ale moja zawsze mówiła, a później przyjedziemy, bo zawsze jechaliśmy, wracaliśmy z morza. No i człowiek już był zmęczony. Fajnie, choć obejdziemy sobie tutaj dookoła. Czyli to był prezydent i premier, kochanie. Założyciel. No, założyciel i przywódca polityczny Komunistycznej Partii Indochin. Okej. No jak widać, sierp i młot na fladze, popatrz. Sierp i młot, no i flaga Wietnamu. Spoko. I like it. O proszę, popatrz tutaj, od tego może miejsca zacznijmy.
Idziesz w tym kasku jak taki Bob budowniczy.
Tak?
Jesteś jak Bob budowniczy w kasku.
Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Banana. Banana.
Okej.
<laughs> Takie trendy na TikToku są. Yongdu Bien. No fajnie, fajnie.